14 czerwca, Jeruzalem, Księga Życia. Wiedzą oni, że Bóg jest czysty, niedostępny, całkowicie inny, prześwięty oraz że sami z siebie niezdolni są Go dosięgnąć i nie mogą Go ujrzeć, nie umierając. Dlatego też pragną umrzeć, umrzeć nie dla życia, lecz dla starego człowieka, dla świata, dla grzechu, które przeszkadzają widzieć i żyć i wzrastać. Zrozumieli, że choć sami nie mogą wznieść się do Boga, to mogą przecież przyjąć Go w sobie, odnaleźć Go w głębi własnego serca i że w ślad za Jezusem otwarta zostaje nowa droga, na której wraz z Nim pociągnięci zostają ku niebu. Umarli bowiem, jak zostało napisane w ich życiu, ukryte zostało w Chrystusie i w Bogu. Wraz z Nim Ojciec wskrzesił ich i posadził na wyżynach niebieskich w Chrystusie Jezusie. Ujrzeli bramę otwartą w niebie, ciasną bramę i wąską drogę prowadzącą do życia. I odtąd wszystko przynagla ich do wejścia na tę drogę i przejścia przez tę bramę, aby już teraz zatopić się w wizji, jaką brama ta otwiera na niewidzialne. Niech twoje życie monastycznie, sprawiając, że wzrok masz utkwiony w tym szczęśliwym celu, stara się już tutaj zapoczątkować wieczność.